Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym przeglądzie rynków. Standardowo, zanim zaczniemy, pamiętajcie o ryzyku. Handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka. Pamiętajcie również, że treść tego nagrania przekazuje jedynie informacje ogólne, które nie powinny być przez Was traktowane jako porada handlowa czy też oficjalna rekomendacja. Dobrze, drodzy Państwo, zaczynamy dziś od najważniejszego wydarzenia, które już dosłownie kilka godzin temu za nami. Oczywiście mówię o decyzji Banku Rezerwy Australii na temat wysokości stóp procentowych, oczywiście w Australii. I zobaczcie, po kilku miesiącach przerwy Bank Rezerwy Australii zdecydował się na podwyżkę o 25 punktów bazowych i patrząc na ten wykres i kierunek tej decyzji, a odnosząc się do i porównując to z reakcją dolara australijskiego, no możemy wejść w nieco zakłopotanie, bo dolar australijski słabnie. Dlaczego? Ano dlatego, że przede wszystkim ta decyzja była spodziewana, przynajmniej w ostatnich dniach przed samą decyzją w ubiegłym tygodniu. Natomiast jeśli chodzi o wydźwięk samej decyzji, później padł jasny komentarz, że najprawdopodobniej jest to ostatnia podwyżka w tym cyklu i Bank Rezerwy Australii przechodzi w tryb czuwania, czyli wyznaczania dalszego kierunku już w zależności od danych. No i drodzy Państwo, z czego wynika kolejna podwyżka, jeśli chodzi o, no, na tle wszystkich innych banków centralnych, wydaje się to dosyć nietypowym ruchem, bo większość banków centralnych, tych wiodących, już wyraźnie zaznaczyła szczyt podwyżek, utrzymując w ciągu ostatnich decyzji swoje stopy procentowe. Natomiast pamiętajcie, że jeśli chodzi o Australię, tamtejsza inflacja, przede wszystkim bazowa, cały czas utrzymuje się na wysokich poziomach i mimo trendu spadkowego w ostatnich kilku kwartałach, to niestety, zobaczcie, są to cały czas poziomy, które tworzą ryzyko do drugiej fali inflacji, dlatego też Bank Rezerwy Australii musiał zdecydować się na taki krok. I jest to oczywiście bardzo bolesny ruch dla właścicieli kredytów hipotecznych i to jest jeden z kluczowych problemów właśnie w Australii, bo z jednej strony mamy cały czas wysoką konsumpcję, wysoką inflację bazową, natomiast z drugiej strony mamy bardzo trudną sytuację na rynku nieruchomości, głównie oczywiście za sprawą rosnących kosztów hipotek. I nie jest to odosobniony przypadek, bo przecież rosnący koszt kredytów hipotecznych również dotyka, spójrzmy na przykład Polski bez wsparcia ze strony rządu i wakacji kredytowych, ten problem na pewno znacznie bardziej by wpłynął na ograniczenie inflacji, co oczywiście wiązałoby się z niższą konsumpcją i też niższym wzrostem gospodarczym. Natomiast w Australii ten problem jest bardzo, bardzo widoczny i tutaj przykład, który oczywiście nie może być reprezentatywny dla wszystkich konsumentów, ale spójrzcie na pierwszy lepszy wycinek z Twittera, a tego typu właśnie komentarze dominują dyskusję po decyzji Banku Centralnego i zobaczcie, jaka duża złość jest wśród australijskich konsumentów, którzy właśnie narzekają, że kolejna podwyżka jeszcze mocniej podwyższy koszty kredytu. To tak, żeby też zobrazować na konkretnych liczbach, podwyżka o 25 punktów bazowych to dla kredytu na 500 tysięcy dolarów australijskich, przepraszam, na 100 tysięcy dolarów australijskich to jest podwyżka o 15 dolarów miesięcznie. I spójrzcie, jak to wygląda w konkretnych liczbach. Okazuje się, że jeszcze uwzględniając wysokość stóp przed podwyżką, to zobaczcie, prawie połowa kredytów, posiadaczy kredytów hipotecznych w Australii już znajduje się w trudnej sytuacji. Mówiąc trudnej, mam na myśli fakt, że na obsługę swojego zadłużenia przeznaczają co najmniej 30% swoich dochodów. Zobaczcie, już przed wybuchem pandemii w 2019 roku już było to 20, prawie 27% wszystkich posiadaczy kredytów hipotecznych, natomiast przy tym wyraźnym wzroście oprocentowania, zobaczcie, było to już prawie 50% przed tą dzisiejszą podwyżką, a zakładam, że uwzględniając wyższe raty, które zostaną zaktualizowane po dzisiejszej decyzji, ta wartość zbliży się jeszcze bardziej w kierunku właśnie 50 i jeszcze bardziej dotknie australijskie gospodarstwa domowe. I na pewno jest to coś, co bank centralny musi uwzględnić przy swoich dalszych działaniach, czy to zakładając szybszą obniżkę, a z drugiej strony, no właśnie, jest problem cały czas wysokiej inflacji i jeśli ona nie zacznie spadać w szybszym tempie, to właśnie ten stres finansowy będzie dotykał, będzie cały czas bardzo bolesny dla konsumentów. No ale to z drugiej strony powinno się też przełożyć na niższą konsumpcję, co powinno napędzić inflację. Pamiętajcie, to jest jeden wielki system naczyń połączonych. Natomiast przechodząc już do stricte tradingowego, przepraszam, aspektu tej decyzji i to, co nas najbardziej interesuje, dalszych losów dolara australijskiego, to spójrzcie, zobaczcie na reakcję dziś. Spread rentowności obligacji pomiędzy australijskimi obligacjami a amerykańskimi. No zobaczcie, mimo podwyżki stóp mamy spadek tego spreadu, co oczywiście wynika ze spadku rentowności australijskich obligacji. Natomiast to, co ważne, to fakt, że zobaczcie, wydaje mi się, że tutaj już rozpoczęliśmy trend wzrostowy, który będzie powodował, że właśnie ten spread będzie się właśnie zwiększał w kierunku właśnie przewagi rentowności australijskich obligacji. To oczywiście w długim terminie, jeśli ten trend oczywiście zostanie utrzymany, powinno wspierać umocnienie się dolara australijskiego względem w tym przypadku dolara amerykańskiego, ale również to ma też zastosowanie w przypadku innych par walutowych. Bo zobaczcie, tutaj mamy ewidentną zmianę struktury, charakteru tego rynku w ostatnich kilku tygodniach i wydaje mi się, że to, co się dzieje aktualnie, to jest tylko i wyłącznie korekta. Bo zobaczcie też w kontekście jeszcze szerokiej oceny wartości dolara australijskiego. Pamiętajcie, że to jest bardzo szeroka perspektywa, ale w tej szerokiej perspektywie, patrząc na dolara australijskiego z perspektywy indeksu ważonego handlem, czyli średniego kursu walutowego z uwzględnieniem płatności zagranicznych, to znaczy bierzemy wszystkie kursy, bierzemy wszystkie pary walutowe gospodarek, z którymi Australia prowadzi wymianę handlową i w zależności od natężenia tej wymiany wtedy też dany kurs ma wyższą wagę. No i zobaczcie, właśnie bazując na tym aspekcie wyceny walut, zobaczcie, dolar australijski jest po prostu historycznie tani. Nie są to oczywiście tak niskie wartości jak chociażby na początku tego wieku, ale historycznie patrząc, dolar australijski jest tani. Dobrze, i przejdźmy do analizy technicznej. Proszę o chwilę cierpliwości, już przełączam się na wykres.
Dobrze, platforma powinna być już dla Was widoczna i zacznijmy sobie właśnie od pary dolar australijski, dolar amerykański. Zobaczcie, tu podobnie jak na spreadzie rentowności obligacji, który przed chwilą Wam pokazywałem, zobaczcie, tu też widać ewidentnie siłę popytu. Tu zobaczcie, wyraźnie zmieniła się struktura rynku, szczególnie ten wzrost z 3 listopada. Zobaczcie, mieliśmy wybicie ostatnich szczytów w tym ruchu spadkowym i można założyć, że faktycznie w tym momencie mamy już ruch wzrostowy, a te dwie świece to jest jak na razie korekta. I kiedy można spodziewać się jakiegoś odwrotu i powrotu do oczywiście ruchu wzrostowego? No tutaj ewidentnie można wyróżnić dwie takie strefy, czyli oczywiście momenty, w których powstała na rynku nierównowaga. No to oczywiście jest ta tutaj świeca, oczywiście też tutaj, no i też wydaje mi się, że ta świeca również tu może przynieść ewentualny zwrot. Natomiast pamiętajcie, że nie ma tutaj żadnej gwarancji i być może inne okoliczności będą sprzyjać właśnie dolarowi amerykańskiemu i być może ten ruch powróci do chwilowych spadków. Natomiast jak dla mnie na razie na razie ten ruch, który trwa od wczoraj, to jest jak na razie korekta ruchu wzrostowego. Dobrze, idźmy dalej. Przejdźmy do pary dolar australijski, dolar nowozelandzki. Przed nami również wkrótce decyzja Banku Rezerwy Nowej Zelandii. Natomiast tam oczekiwania raczej skupiają się wokół utrzymania stóp na niezmienionym poziomie. Natomiast patrząc typowo technicznie na parę dolar australijski, dolar nowozelandzki, to zobaczcie, na H4 po mocnym wzroście mamy okres takiej szerszej konsolidacji, która też pokazuje słabość tego ruchu wzrostowego, ponieważ zobaczcie, mieliśmy sekwencję wyższych szczytów, cofnięcie, szybkie wybicie jeszcze jednego nowego szczytu, po czym natychmiastową reakcję podaży i kolejną próbę powrotu do wzrostów uznajemy już za nieudaną. No i to oczywiście tworzy przepis na formację głowy z ramionami i też taką sobie potencjalną zaznaczmy. Widzimy, że na razie tutaj sprawa jest nierozstrzygnięta z perspektywy technicznej, bo kurs jeszcze cały czas balansuje na granicy właśnie linii szyi, czyli tego punktu przegięcia, jeśli chodzi o drugą falę spadków. No i jeśli doszłoby dziś do trwałego wybicia tejże linii szyi, to to można właśnie założyć, że w krótkiej perspektywie będziemy, przepraszam, bo to muszę poprawić, tak, tu jest to, okay. Że w krótkiej perspektywie będziemy mieć jeszcze pogłębienie tych spadków na tej parze na interwale H4. Jeśli chodzi oczywiście o potencjalny zasięg, to odmierzamy to w ten sposób. To bo jeśli ta formacja miałaby się zrealizować, to oznaczałoby to potencjał na spadek na tej parze do poziomu, tutaj zobaczcie, tej powstałej tutaj nierównowagi w pobliżu 1,075. Obserwujmy. Dobrze, idźmy dalej. Spójrzmy na parę funt do dolara nowozelandzkiego, ponieważ tu również zauważyliśmy, że są pewne podstawy, że rynek kończy korektę wzrostową i wraca do ruchu spadkowego, który rozpoczął się pod koniec wakacji. I tutaj, drodzy Państwo, na H4 wyznaczyliśmy takie dwie ważne strefy dla ruchu spadkowego. Są to oczywiście tutaj te order bloki, po których, zobaczcie, następowała dosyć duża nierównowaga i jak na razie z tej pierwszej, znaczy z drugiej tak naprawdę w tej kolejności strefy na razie rynek sobie nic nie zrobił, więc obserwujmy, czy tutaj nie pojawi się jakaś reakcja podaży, a to dlatego, że zobaczcie, mamy tutaj ewidentnie ważną strefę podaży. Mieliśmy tutaj podwójny szczyt z ważną formacją objęcia bessy w tym przypadku na właśnie tym drugim szczycie, więc z perspektywy technicznej widać tutaj mocną aktywność podaży, więc też należy przypuszczać, że jest to jak na razie korekta tego spadku. Przypominam, mówię o parze funt do dolara nowozelandzkiego. I pojawiło się pytanie w niedzielę o parę dolar amerykański do dolara kanadyjskiego, więc jeszcze szybki rzut oka na tę parę. No i zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Tu zobaczcie również, kurs dotarł do ważnej strefy podaży i ta podaż się ewidentnie tutaj aktywowała, bo zobaczcie, mieliśmy bardzo mocną nierównowagę po tym sygnale spadkowym i też należy założyć, że jesteśmy na razie w te dwie wczorajsze świece, to jest korekta tylko i wyłącznie w rozpoczynającym się ruchu spadkowym. Oczywiście, jeśli dojdzie do negacji i do trwałego wybicia nowego szczytu, wtedy też ten scenariusz porzucamy. Natomiast jak na razie mamy tutaj ewidentnie aktywność podaży, przewagę podaży i tutaj należy być wyczulonym na ewentualne sygnały spadkowe, które gdzieś będą sygnałem, że rozpocznie się, że prawdopodobny jest ruch w kierunku kolejnego poziomu wsparcia, które znajduje się na poziomie 1,338 plus minus. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Słyszymy się dziś wieczorem o 20. Zapraszam wszystkich na webinar dotyczący perspektywy dla metali. Przede wszystkim oczywiście skupimy się na cenie złota, ale nie zabraknie także kilku słów o srebrze, paladzie czy platynie. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.